Witam, dziś sobie zobaczymy taką szybką walkę. No, są to Pokemony tak pomiędzy 30 a 40 poziomem doświadczenia. Ja tutaj gram tym Snorlaxem. Przeciwnik wystawia Heracrossa, no mój Snorlax na potężny ognisty ruch. No tak dla ścisłości ja to nagrywam te audio dopiero po walce. Teraz liczyłem na jego zmianę, więc nie użyłem ataku ognistego. Jednak i tak atakuje pierwszy, co dziwne, bo Snorlax w tym przypadku nawet z naturą spowalniającą zaatakował pierwszy. Może on użył kontry czy coś takiego. Tutaj, no, Ponyta nie wiem czegoś po niej spodziewać. Pewnie dużego AP ataku. Więc postanowiłem tutaj zneutralizować jakimś uśpieniem. No, nie powaliła. Raczej była bardzo łatwa do pokonania. No ale ten Fire Spin był trochę zaskakujący, bo jako ten Ember, którego użyła, no nie zrobił wiele, to w połączeniu na przykład z jakimś problem statusem typu zatruciem, ten Fire Spin byłby bardzo dobry. No tutaj pojedynek na jauny. No, mam coś w zanadrzu, mam <clears throat> taką jagodę, która obudzi Snorlaxa, ale wolałem zostawić sobie to na później. No tutaj mój błąd, użyłem Hyper Beamu. Powinienem <laughs> no, użyć czegoś innego, no. W tym przypadku ataku psychicznego. No tutaj rozważałem zmianę, ale no pogodziłem się po prostu ze stratą tego Espeona, nie był mi on potrzebny do tego zwycięstwa. A Snorlax tutaj stanowił poważną przeszkodę, gdyby na przykład miał jeszcze raz rest, aby się obudził szybko, to no mógłby mnie po prostu dobić. Ale postanowiłem poświęcić Espeona i tutaj został już mu tylko jeden Pokémon, ja mam trzy, w tym jednego Snorlaxa, który jest no ranny dosyć, no ale tutaj już raczej gra wygrana. No niestety nie przewidziałem <laughs> takiego ataku.
Przeciwnik jest blisko wygranej. No jak widać, ja mam jednego Pokemona rannego, jednego całego. Dlaczego Fire Blast? No bo specjalnie po to użyłem Sunny Day'a poprzednim Pokemonem. No ale tutaj widzę, że obrona tego Nidoqueena robiła swoje. No i tutaj nie mogłem raczej liczyć na szybką wygraną. Rest, tak jak mówiłem wcześniej, Chetsoberry. No, kolejny Fire Blast. Niestety zatrucie. No i nietrafienie, no to już poważny problem w tym przypadku. Nie chciałem ryzykować za bardzo, więc postanowiłem użyć ataku, z którego łatwiej trafić, czyli Yawn. No, został mu ostatni Pokémon, więc nie może zmienić, czyli na 100% będzie uśpiony. Chyba że ma jakąś jagodę, która tam no nie pozwoli jego Pokemonowi na zaśnięcie. Pierwszy raz komentuję taką grę, więc nie wiem w sumie, jak to wyjdzie. Mówię, co myślałem po prostu w tej grze, na czym się skupiałem, jakie błędy popełniałem. No, niskolevelowa gra, no ale też solidne Pokemony w niej były użyte. Przynajmniej niektóre, no. Nie mówię tutaj o wszystkich, na pewno Snorlaxy tutaj dużo dały. No i koniec pojedynku, dziękuję za uwagę, cześć.